Coś mi mówi, że umówiliście się przedtem.
Teraz leży na szafce nocnej.
Właśnie zobaczyłem, że jest tam jeden szary, biegnę! Nicole, ale dawaj, nie wkręcajmy się nawzajem. Powiedz, co chcesz, a ja powiem, co ja chcę.
Żenia, żartujesz sobie?
3, 2, 1, 0, jesteś na kanale Miss Nicole. A dziś mamy kolejne wyzwanie. Zakupy według koloru. Jest z nami Żenia Bro.
I nowe zasady!
A teraz objaśnimy jakie. I tak, oto zasady. Teraz daję każdemu po 3 karty. Karty do studia, 3 karty to 3 sklepy. Nicole myśli o sklepach dla Żeni, a Żenia planuje sklepy dla Nikoli. Na zakupy w sklepie, który sobie wybraliście, będziecie mieli 10 minut i będziecie mieli kolory, ale to sami ustalicie na kole ruletki. I tak, jesteście gotowi? Możecie się ze sobą dogadać.
Możemy odejść na minutkę?
No, dobra, 5 minut, dobra.
No dalej, dalej, dalej. No co, jesteście gotowi pokazać swój pierwszy wybór? Och, Nicole chce spać.
Dobra, policzmy do 3. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. Ikea i Nike. Wydaje mi się, że się umówiliście. Dobrze wiem, że Żenia i Nike bardzo do siebie pasują. No a Nicole bardzo kocha Ikeę. To tak, teraz ty idziesz do Ikei, a ty ze mną do Nike'a.
Idę do Nike.
I widzimy się za 10 minut. <laughs> Znajdujemy się naprzeciw Ikei. Nicole, masz w rękach ruletkę i mnóstwo kolorów. Kolory tym razem mogą się powtarzać i możesz kręcić ruletką. No dalej, kręć.
Kurczę, mam nadzieję, że to będzie jakiś czarny, biały albo szary.
Jaki masz kolor, Nicole?
To biały?
To biały?
To biały.
Chciałaś biały?
Chciałam trochę, bo nie znajdziemy czerwonego i zielonego.
Zaraz święta! W tym świątecznym filmie znaleźliśmy naprawdę dużo czerwonego. Jeśli nie oglądaliście, koniecznie napiszcie w komentarzach.
Nie wiesz, czego chcę?
Nie wiem, czego chcesz, ale twoje 10 minut się rozpoczęło. Możesz biec. Tak, Nicole, masz już jaką myśl? Czego byś w ogóle chciała?
Już jest wszystko białe.
Boże, biały kolor, ile go tutaj?
Przy okazji chcę zwrócić uwagę, że mam udany dzień.
<laughs> Chciała zwrócić uwagę.
Chcę biurko do mojego nowego komputera.
<gasps>
Na Boże Narodzenie mama dała mi wielki komputer, do niego klawiaturę.
I co teraz robisz, Nicole?
Prowadzę kanał na Twitchu, będzie gdzieś tu.
A minęło już ponad pół minuty, więc radzę nie tracić czasu. Szybko biegnij po biurko. Pomiń wszystkie te kuchnie i tak dalej i znajdź sobie biurko.
Jej, te poduszki są dokładnie jak u mnie. Przy okazji, jeśli nie widzieliście filmu, jak dekorujemy mieszkanie, to koniecznie obejrzyjcie. No dalej. Ogólnie jestem już na dziale z biurkami, jak widać. I potrzebuję jakiegoś zwykłego, prostego biurka, ponieważ nie mamy w domu wystarczająco dużo pięknych biurek. Teraz stoi przy stoliku nocnym, gdzie nie można wyprostować nóg. Tak siedzę. Dlatego muszę kupić nowy, prostszy stół. Nie pasuje, nie ma miejsca na nogi.
Tak, a my musimy poszukać stołu. Dobra, idziemy. Musi być biały i musi być stołem. O, taki na przykład nie pasuje. Tak, Nicole, widzę, że już...
Proszę, znalazłam zwykły biały stół.
Zwykły tak, biały stół.
Zwykły biały stół, a przy innych byłoby ciasno dla nas z Żenią. Musimy wspólnie transmitować. A ten w zasadzie chyba mi wystarczy.
I 4 nogi.
No, ale tylko białe, bo czarne nam nie pasują. Widzisz, możesz mieć czarne nogi albo białe. Tak, Nicole, masz jeszcze czas. Idziemy do kasy i kupujemy nasz pierwszy biały stół.
No tak, mój pierwszy zakup dokonany. Teraz zobaczymy, co kupił sobie Żenia.
I tak, Żenia, stoimy przy sklepie Nike. Teraz spróbujesz po raz pierwszy wziąć udział w tym wspaniałym wyzwaniu.
Nie mogę się doczekać.
I najważniejsze to wybrać kolor. Weź ruletkę i kręć. Tak, kręcimy, kręcimy, kręcimy. I jaki masz kolor?
Szary, widziałem, że tam jest szary! Biegnę tam! Kurczę, tu jest szary, tam jest szary. Dobra, chcę buty!
Tak, Żenia już wie, czego chce. I tak, chcę kupić buty. To sekcja dla kobiet, Żenia. Żenia, i co, podobają ci się?
Dobra, wezmę te.
Żenia, szczerze mówiąc, zrobiłeś to naprawdę bardzo szybko, bardzo, bardzo. Jesteście dosyć sprytni dzisiaj z Nikolą. To mnie dezorientuje, naprawdę.
No, nie wiem. A swoją drogą, komu też podobają się te buty, niech wesprze mnie lajkiem. Zobaczcie, skarpetki Adidasa, a buty Nike.
Kombo! Tak, że nie ma jeszcze sporo czasu, więc postanowił spróbować jeszcze czegoś. Te miały czarne podeszwy, a te mają białe, prawda, Żenia?
Białe.
Koniecznie piszcie w komentarzach, które z nich podobają wam się bardziej, czarne czy białe.
Wolę te.
Te bardziej ci się podobają, ale te są bardziej eleganckie, tak mi się wydaje.
Te są fajne.
No jasne, przy okazji masz jeszcze sporo czasu. A tak na marginesie, jako że nie znasz naszych zasad, to jeśli nie zdążysz w 10 minut, Żenia, nic ci nie kupujemy. Dlatego, Żenia, biegnij do kasy i kupuj.
Dobra, biegnę.
Żenia, powiedz szczerze, martwisz się, że nie zdążysz?
Ta, ale...
Dasz radę. Masz jeszcze 2 minuty, więc umieścimy kartę. Nie powiem ci, powinieneś był pamiętać.
Zapomniałem pinu.
Tak, Żeni udało się kupić buty i chciałby je od razu założyć i chodzić w pięknych, nowych butach. Dlatego się przebieramy. Zaraz spotkasz Nicole i ona będzie w szoku. Tak jak i ty w zasadzie, tak myślę.
Ten challenge już mi się podoba. Nikola, co kupiłaś? Nic na tobie nie widzę.
Pewnie w domu zobaczysz, a swoją drogą myślałam, że wiesz.
Patrz, co ja kupiłem.
Trochę ci nawet pasuje ten napis.
W ogóle nie pasuje.
Ta bluza jest moja.
No tak, ziomki, krótko mówiąc, jesteście świetni. Ukończyliście swoje pierwsze zadanie. Żenia ma trampki, a Nicole ma coś, co pokaże Żeni w domu.
Ciekawe, co tam masz? Powiedz mi!
A ja daję wam jeszcze jedną kartkę papieru. Bierzcie i zacznijcie pisać następne sklepy. No co, na raz, dwa, trzy pokażecie mi swoje karteczki. Raz, dwa, pokazujemy! McDonald's i sklep dla dzieci? No szczerze mówiąc, Nicole, naprawdę mi cię szkoda, bo myślę, że Żenia jest bardzo zadowolony z McDonalda, a ty średnio ze sklepu dla dzieci. Jak można się z tego cieszyć? I tak, ziomki, rozejdźmy się i spotkajmy się ponownie w następnej rundzie. No cóż, naszym następnym celem jest McDonald's. Żenia bardzo się cieszy, nie rozumiem, dlaczego Żenia wrobił Nicole, a Nicole tak mu pomogła. No, Żenia, teraz wybierz kolor. Kręć.
Co?
Jaki?
Brązowy?
<laughs> O, wreszcie, wreszcie jakaś ustawka.
Wiem, co może być brązowe. Chodźmy.
Co ten nasz Żenia wymyślił? Tak, wybieraj. Zaczęło się 10 minut, a ty nadal musisz wymyślić, jak to wszystko zamówić.
Mogę wybrać stąd wszystko, prawda? Tutaj.
Tutaj, tak, tutaj. Spójrz, to jest brązowe.
Nie, Tania, w ogóle się nie znasz.
No jestem ciekawa.
O, ten wielki podwójny cheeseburger, to mogę wziąć.
W sensie nie, Żenia, on jest taki żółty.
Nie, no czekaj, zdejmę bułki, zjem same kotlety.
Poważnie zjesz kotlety?
I wezmę jeszcze jedną kolę. Gdzie jest kola? No gdzie jest kola?
A kola tak, jest brązowa, widać. No, Żenia, dalej śmiało. Nie, wkładamy, wkładamy i wpisujemy kod. Zadowolony człowiek, bardzo szybko mu się udało.
Gdzie? Gdzie mój paragon?
Paragon nie wyszedł.
Gdzie on jest? Oto moje zamówienie, które nareszcie dotarło. Kola i burger.
Kola jest brązowa, okej, a burger bardzo mnie interesuje, jak masz zamiar zjeść tego burgera.
Rozwińmy to.
Rozwińmy to, bo nie podoba mi się ta etykieta, nie pasuje do naszego koloru.
Bułka jest, no, jasnobrązowa, no nie?
Nie, nie jest jasna, jest żółta. Kto uważa, że to jest żółte, niech koniecznie da lajka.
No a to?
To jest brązowe. Naprawdę chcesz to zjeść? A! Ziomki, kto jeszcze jadł w ten sposób podwójnego cheeseburgera? Ja nigdy. Ale życzę ci smacznego i do zobaczenia wkrótce w kolejnej finałowej rundzie.
Dziękuję.
Przeszłyśmy do sklepu dla dzieci. Oczywiście ci nie zazdroszczę, bo po co ci dziecięce zabawki, ale Nicole, teraz musisz wybrać kolor. Zakręć ruletką.
Krótko mówiąc, wiecie, kiedy spacerujecie po Francji, nie wiem, przypadkiem kogoś zaczepiłam, to mówię przepraszam, scusi, tak, tu też.
Excuse me. I to
Nie wiem, jak zareagować, to po prostu fioletowy.
po prostu fiolet. No cóż, nawiasem mówiąc, nie widzę zbyt wielu fioletowych rzeczy w tle. Zaczynamy. Nicole, a kiedy my idziemy, w sumie nie musisz się spieszyć, bo jeśli ci się nie uda, no to po co ci te zabawki? No, ale możemy komuś kupić prezent, prawda?
Tak naprawdę, mamo, nie. Chcę kupić grę planszową. Odwiedzili nas znajomi i chciałabym kupić nam grę planszową.
A, więc naprawdę chciałaś wejść do tego sklepu?
Tak.
Nicole, mam wrażenie, że z Żenią trochę mnie zwodzicie, czy coś, tak? <laughs> Nie?
Nie.
No, zaczynamy, Nicole.
A może Monopoly? Czy we Francji nie ma zwykłego Monopoly, czy jak?
Monopoly, Monopoly, antymonopoli. Nicole, po pierwsze nie ma tu Monopolii, a po drugie nie widzę specjalnie koloru fioletowego. O, to jest fioletowe. No, co ja mam ci powiedzieć? Co to jest? Wow, to zdecydowanie kolor fioletowy.
Mamo, spójrz na to!
Uuu, samochodzik dla lalki, no nieźle. Nicole gdzieś pobiegła. Tak, to jest fioletowe, a co to jest takiego?
Nie pamiętasz, grałyśmy w Chorwacji.
A, to coś takiego.
Jeszcze z taką podstawką wysoką.
Słuchaj, szczerze mówiąc, pamiętam, jak grałyśmy w tę grę. Spójrzcie. Czy ktoś z was widział tę grę?
Napiszcie w komentarzach i dajcie lajka.
Tak, więc podjęłaś już decyzję?
Tak.
Ziomki, czy tu jest więcej fioletowego czy żółtego? Nawet jest zniżka. Nicole, ustaw się w kolejce, spiesz się, bo masz czas. Jest limit. Dalej, idź! Spójrzcie, jaka długa kolejka. A tutaj jeszcze coś jest fioletowego. Dawno nie byłyśmy już w sklepie z artykułami dla dzieci. Nie sądziłam, że tyle rzeczy można kupić w sklepie dla dzieci.
Mogłaś nie nagrywać pinu.
A my go rozmyjemy.
Zobacz, co kupiłam, będziemy grać.
A ja się właśnie najadłem. Piona!
Tak, ziomki, mam pytanie. Czy wy na pewno nie uzgodniliście tego wcześniej?
Oczywiście, że nie.
Mi się wydaje, że wybieracie wszystko zbyt idealnie.
Nicole, ale dawaj, nie wkręcajmy się nawzajem. Powiedz, co chcesz, a ja powiem, co ja chcę. Co myślisz o tym pomyśle, co?
Zrobimy to za plecami mamy?
No pewnie, że tak. A co? Dawaj, dawaj. O, dobra, okej, zgadzam się. Lecimy.
Ziomki.
Nie jesteśmy tacy podli.
Ach tak, no dobrze. Ziomki, krótko, teraz czeka nas ostatni sklep. Teraz na kartach wpisujecie już ostatni sklep. Nicole, co powiedziałaś?
A nic, nic, nic. A tak.
Weźcie długopisy, to zabieram, a wy piszecie sklepy.
Ja...
I tak na 3, 2, 1, 0 pokazujecie wasze sklepy. 3, 2, 1, 0, buty i elektronika. No na pewno się dogadaliście.
Nie, szczerze, nic mu nie powiedziałam.
Wiem, że chciałaś ługi, a ty chciałaś coś elektronicznego.
W tych butach jest gorąco. Wiesz, jak jest gorąco.
Nawet nie wiem, co mogę dla siebie wybrać, Tania. No nie wiem, no.
Ziomki, teraz się rozchodzimy. Każdy z was ma 10 minut. I tak, Nicole, zanim zaczniemy, musisz wybrać swój kolor.
Liczę na pewien kolor, już wiem jaki.
No, wiem, jaki chcesz. Chcesz brąz, bo chciałaś brąz i różowy. Czy będą brązowe ugi? A wybrałaś?
Niestety wyszedł mi szary kolor.
No, szczerze mówiąc, nigdy nie chciałaś szarych, więc życzę ci, żebyś wybrała coś ciekawego.
Po prostu ci nie powiedziałam, że chcę coś szarego.
A za to Żenia będzie miał takie same buty. I tak, Nicole, szukamy sklepu obuwniczego. Nicole, możesz mi powiedzieć, dokąd zmierzamy?
Znam tylko jeden sklep, który chcę odwiedzić.
A gdzie on jest? Czy to on? Jak to on? To on? Mówisz poważnie? A co to za kampusy? Rozumiem, chodzi o te buty. No to co, Nicole?
No co, chciałam trochę inny kolor, ale jest tutaj taki szary.
Dlatego idziemy mierzyć?
Tak.
Będziesz mierzyć?
Tak.
Nicole, no dalej. Okazuje się, że ty i Żenia możecie kupić buty tego samego koloru. Poważnie, ale super. Słuchaj, szczerze mówiąc, mi też się podobają.
Jest tu 8,5, pasują mi idealnie. Więcej nie przymierzam.
No to co, Nicole? Bierzesz je? Kurczę!
Słuchajcie, teraz wszystkie moje buty są w rozmiarze 40.
Nic nie słyszę!
Oczywiście, że trzeba je od razu założyć. Tak jak i Żenia w nowym odcieniu.
Ale fajne!
Te sznurówki są super, słuchaj, fajne. I tak stoimy obok sklepu z elektroniką i wybieramy kolor. Wiem, Żenia, że jesteś bardzo uczciwym człowiekiem. Dlatego chcę cię spytać, czego właściwie chciałeś? Bo ja jestem pewna, że się umówiliście.
Nie, w ogóle chciałem głośnik. Nie interesuje mnie jakiego koloru. Najważniejsze, żeby dobrze brzmiał.
No to zakręć kołem, ruletką i wybierz kolor.
Kręcimy kółkiem. Czarny, jest tyle czarnych głośników.
To co, idziemy wybierać? No i co, Żenia? A co to za fajne głośniki?
Coś jak Siri w iPhone'ie.
A to jest bardzo drogie, powiedz mi szczerze, Żenia.
Nie wiem.
Słuchaj, może obejrzysz jeszcze coś innego? Przejdźmy się.
Tak, pójdę. O, chciałem też mieć aparat.
Nie, Żenia, jaki aparat? Nie żartuj!
Kosztują po 1000 euro.
<laughs> Nie, Żenia, to bardzo drogie, proszę.
Dobra, chodźmy obejrzeć coś innego.
Dobra, chodźmy. Żenia, zobacz, ile tu jest czarnych głośników. Po prostu wszystkie są czarne.
O, tego właśnie chcę. Widzisz tę hulajnogę?
Żenia, nie żartuj. Żenia, żartujesz sobie?
Nie, no jest przecież czarna.
Żenia, żartujesz sobie? On się świeci. <laughs> Kurczę, jest fajny. No ale Żenia, żartujesz sobie? Przyszedłeś po głośnik. Proszę, zmień zdanie.
Nie, no słuchaj, to jest super hulajnoga, jest czarna, biorę ją. No co, Tania, wyzwanie to wyzwanie.
Kurczę, no tak, wyzwanie to wyzwanie. Najważniejsze, abyś zdążył w 10 minut, a ja już nie będę dawała ci wskazówek. Nie pojedziesz na niej. Dobra, weź ją szybko.
To tylko wystawa.
Tak, znajdź szybko osobę, która ci pomoże.
Żenia, ale jakie zakupy! Będziesz dzisiaj na tym jeździł?
Jak jest naładowana, to tak.
A ja kupiłam, o, właśnie to.
No, zobacz, tak to wygląda.
Ziomki, nie słyszymy was! Nie słyszymy was, a chcemy was słyszeć. Nasze wyzwanie się skończyło. Masz nowe trampki, ty też masz nowe trampki. Macie grę, macie nową hulajnogę, po prostu super. Świetne zakupy. I w zasadzie nie będę już więcej organizować takich wyzwań. Dlatego teraz możemy zakończyć już nasz film.
To co, 3, 2, 1, 0, jesteś na kanale Miss Nicole. Dziękuję za obejrzenie tego filmu do końca i nie zapomnijcie go polubić.
I subskrybuj nasz kanał!
A my ruszamy. Jedziemy rozpakować nasze zakupy. Jedziemy!